Pierwsza rada, jaką mam dla Was, to to, abyście poznali swoją grupę docelową, czyli stworzyli sobie personę. Czyli po prostu chodzi o to, do kogo kierujecie swój komunikat. Jeżeli prowadzicie już salon jakiś czas, to tak naprawdę doskonale znacie swoich klientów. Wiecie, że na przykład są to kobiety w wieku między 30 a 40 rokiem życia, czym się interesują. Wiecie też, jakie mają potrzeby. Bardzo istotne jest też to, abyście właśnie zrozumieli potrzeby swoich klientów i na tej podstawie kierowali do nich komunikaty. Czyli jeżeli na przykład macie salon stylizacji paznokci, to możecie kierować swoje działania do dwóch grup chociażby. Czyli do pań, które jeszcze nie bywają często w salonach i na przykład nie wiedzą, czy wolą hybrydy, czy na przykład tytany, czy może żele. Albo na przykład do pań, które są bardziej świadome, mają już sprecyzowany gust i są na przykład wielbicielkami tytanu. Dobrym narzędziem Facebooka, który pomoże Wam sprawdzić, kim tak naprawdę są Wasi odbiorcy, są statystyki grup odbiorców, którą znajdziecie w menadżerze reklam. Kolejną ważną rzeczą, o której powinniście pamiętać już na początku, jest wyznaczenie celu profilu. Powinniście mieć właśnie jasno określone cele, a Wasze posty, Wasze kampanie powinny je realizować. No i zakładam, że dla większości z Was oczywiście celem prowadzenia social mediów jest rezerwacja wizyt, większa rezerwacja wizyt przez klientów. Natomiast innym Waszym celem, chociażby pośrednim, może być właśnie przekonanie Waszych klientów do regularnego odwiedzania Waszego salonu. I w takim przypadku też powinniście zamieszczać na Waszym profilu posty, które będą podkreślać, że ta regularność jest istotna. Chociażby edukacyjny artykuł na blogu, czy też po prostu jakieś porady prosto we wpisie. Powinniście się zastanowić nad postacią publikowanych treści. I tutaj od razu Wam mówię, że bardzo istotna jest różnorodność. To znaczy, warto jest publikować zdjęcia, grafiki. Ostatnio bardzo modne są też karuzele, oczywiście wideo, które pomagają Wam osiągnąć o wiele lepsze zasięgi niż zwykłe posty, a nawet rebusy czy krzyżówki. Pamiętajcie też o formatach grafik czy też wideo odpowiednich na Facebooka. To przede wszystkim powinien być albo kwadrat, albo też pion. Jeżeli na przykład robicie zdjęcie czy robicie wideo, to właśnie przez telefon, to właśnie może to być chociażby w pionie, tak żeby dobrze się to wyświetlało na urządzeniach mobilnych. No i oczywiście pamiętajcie o tym, że te posty powinny być dostosowane do Waszych odbiorców i oczywiście spójne z Waszą polityką i z barwami Waszego salonu, z Waszą identyfikacją wizualną. Przy Planowaniu działań na Facebooku powinniście też określić sobie styl publikowanych treści. I tutaj ważne jest to, żeby był on dostosowany do odbiorców, a poza tym pamiętajcie też o tym, że Wasze posty powinny być luźne, krótkie, z emotikonkami. Nawet jeżeli Waszymi odbiorcami są starsze panie, bardziej zamożne i z którymi na przykład często zwracacie się do nich w bardziej oficjalny sposób, to jednak pamiętajcie o tym, że social media jest to miejsce, w którym porozumiewamy się jednak bezpośrednio, czyli po prostu na ty. Pamiętajcie też oczywiście o tym, ażeby wszystkie treści, które zamieszczacie, były po prostu krótkie, dlatego piszcie zwięźle i na przykład filmy chociażby powinny trwać maksymalnie 90 sekund, bo właśnie na tyle starcza nam uwagi na Facebooku, którego też często oglądamy gdzieś w biegu, chociażby jadąc do pracy. I taka ostatnia uwaga w tym punkcie jest właśnie to, abyście mówili językiem korzyści. I tutaj chodzi przede wszystkim o to, abyście wzbudzali w odbiorcy potrzebę przyjścia na zabieg. Właśnie kiedy on przeczyta takiego posta, powinien sobie pomyśleć, że naprawdę tego potrzebuje, dlatego powinniście się też odwoływać do emocji. No bo wiadomo, że o wiele lepiej będzie brzmiało to, chociażby, czy chcesz, żeby Twoje włosy odzyskały sprężystość i blask. Jeśli tak, to skorzystaj z zabiegu keratynowego, który właśnie przywraca włosom naturalne składniki i je odżywia. I taki dopisek, zarezerwuj wizytę w naszym salonie. I to będzie o wiele lepiej brzmiało niż po prostu cześć, mamy promocję, minus 30% na zabieg keratynowy, umów się już dziś. Bo wtedy nie pokazujecie odbiorcom po prostu tej korzyści i nie wzbudzacie w nich potrzeby przyjścia na zabieg.